Wszystkie kursy na platformie mcourser kropka p l są dostępne w bibliotece. Część z nich jest bezpłatna, inne można zakupić za pomocą karty kredytowej lub podając odpowiedni kod aktywacyjny. Informacja o sposobie uzyskania dostępu do zasobów widoczna jest na stronie opisu kursu. Aby odblokować kurs za pomocą kodu aktywacyjnego, wystarczy, że wykonasz kilka prostych kroków. Zaloguj się na swoje konto na platformie mcourser kropka p l. Przejdź do strony Biblioteka. Wybierz kurs, który chcesz odblokować. Zaznacz przycisk Odblokuj ten kurs. Wprowadź swój kod aktywacyjny i zatwierdź go przyciskiem Podaj kod. Otrzymasz potwierdzenie, że podany kod jest poprawny oraz informację o terminie ważności licencji. Zatwierdź kod ponownie, zaznaczając przycisk Zgadzam się. Wybrany kurs został odblokowany i jest dostępny w przestrzeni Moje zasoby. Możesz również wprowadzić swój kod aktywacyjny, wybierając kolejno opcję Odblokuj kursy lub za pomocą przycisku Odblokuj więcej kursów na stronie Moje zasoby. Należy pamiętać, że kody dostarczane przez wydawców mogą obejmować licencje indywidualne, szkolne lub klasowe. Aby uzyskać dostęp do wybranego kursu, w każdej chwili możesz skontaktować się w tym celu z wydawcą. Na stronie opisu kursu wybierz przycisk Kontakt z wydawcą, a następnie wypełnij formularz kontaktowy. Niektóre zasoby na platformie mcourser kropka p l są dostępne całkowicie bezpłatnie. Wystarczy zaznaczyć wybrany kurs w przestrzeni Biblioteka, a następnie wskazać przycisk Dodaj do moje zasoby. Płatne kursy możesz odblokować również za pomocą karty kredytowej lub przelewu bankowego. Na stronie opisu kursu wystarczy wybrać typ licencji i zaznaczyć przycisk Kup. Na stronie Potwierdzenie zakupu zaznacz opcję Zgadzam się na regulamin mcourser kropka p l, a następnie wybierz przycisk Dokonaj zakupu z PayLane. Nastąpi przekierowanie do bramki płatności PayLane.